Witamina D oczywiście. No i proszę Państwa, witamina D. Dieta zawiera witaminę D, szczególnie ryby morskie, tran i żółtko jaja. No, no, Państwu pokażę, jak to wygląda z tym żółtkiem za chwilkę. Synteza skórna jest bardzo istotna i chodzi tutaj o przekształcenie siedem dehydrocholesterolu witaminy D trzy pod wpływem promieni słonecznych w tak określonym zakresie promieniowania w falach ultrafioletowych. Z tym się trochę łączy oczywiście problem polityczny stosowania filtrów. Jak wiecie Państwo, wszyscy dermatolodzy mówią, trzeba filtrować się. Tak samo mówią często lekarze. A zobaczcie Państwo, jak to wygląda czasami na ulicy. Jest piękna majowa pogoda, no może nie tak jak dzisiaj, ale bardziej piękna. Słońce świeci, jest gorąco, dwadzieścia sześć stopni, cztery stopnie. Matka w krótkich rękawkach, a dziecko capka na głowie, swetry, bo jest, i bo jest taka pora roku, co to jeszcze nie można się rozbierać. I kapelusz powie, a ojciec w kapeluszu nie chodzi, nie, on chodzi też z otwartą głową. Także widzicie Państwo te pewne dysproporcje w ekspozycji na światło słoneczne, bardzo często spotykane i bez sensu. Jest to spocone, zziajane, potem pójdzie do doktora, będzie miało katar, a potem zapalenie ucha i tak w kółko ma się. A wszystko przez ten brak higieny związany z przebywaniem na wolnym, na, na, na świeżym powietrzu. I zobaczcie Państwo, tutaj mam e, zawartość witaminy D w polskich produktach żywnościowych. Jesteśmy już w Polsce. Żółtko jaja tylko pięćdziesiąt cztery jednostki na jedno żółteczko. Prawda? Bardzo mało, pięćdziesiąt cztery. Natomiast śledź marynowany czterysta osiemdziesiąt na sto gramów, w oleju osiemset osiem, węgorz tysiąc dwieście. Czy jak Państwo widzą, jest to, jest to no, iluzja, tylko że samym żółtkiem możemy zabezpieczyć dzieciaka witaminę D. Witamina D ma swój okres w tej chwili renesansu ze względu na mnogie efekty pleiotropowe. Jak Państwo wiedzą, efekt pleiotropowy to jest nie tylko ten, o którym wiemy, tylko tak jeszcze mnogi związany z działaniem na różne układy. Efekt biologiczny pleiotropowy witaminy D to jest oprócz homeostazy wapnia, fosforu i mineralizacji kości, regulacji gospodarki hormonalnej, regulacja funkcji skóry, hemo, hematopoeza, nie wiem w jakim sensie, ale na pewno ważne jest, że ma wpływ na immunomodulację, ochronę w procesach degeneracyjnych i w związku z tym może mieć działanie przeciwnowotworowe.
Ale my mówimy dzisiaj o prostych rzeczach związanych z witaminą D. Przede wszystkim mówimy o ocenie zaopatrzenia. Zobaczcie Państwo, standardy medyczne dwa tysiące dziewiąty rok. Najlepszym markerem zaopatrzenia witamina D dwadzieścia pięć O H D trzy w surowicy. I niedobór. Jeżeli jest poniżej dziesięciu nanogramów na mililitr, to jest ciężki niedobór. Optymalne stężenia dla dzieci od dwudziestu do sześćdziesięciu, dorośli trzydzieści do osiemdziesięciu. Niektórzy twierdzą, że nie, że powinno być sto. A w Polsce synteza skórna witaminy D ma miejsce w okresie od kwietnia do września przy zapewnieniu ekspozycji na słońce osiemnaście procent powierzchni ciała bez stosowania filtrów ochronnych przez piętnaście minut i codziennie w godzinach dziesiąta piętnasta. Czyli jak Państwo widzą, bez stosowania filtrów przez krótki okres czasu. To jest oczywiście pewne zabezpieczenie przed rozwojem czerniaków, które są powikłaniem nadmiernej ekspozycji na, na, na słońce, ale jak zobaczycie Państwo plażę, nawet nad naszym Bałtykiem, zupełnie z rybami pełnymi ołowiu, to i cezu, i digo, tam różnych tych dioksyn, to wtedy i te wylegujące się, wylegujące się tłumy na, smażące się na słońcu, nie piętnaście minut, tylko bardzo długo, to oczywiście synteza skórna, którą oni sobie zabezpieczają w ten sposób, jest bardzo dobra, prawda? Jest, tam są setki tysięcy jednostek, które się powstają w trakcie plażowania i, i, i to jest dobrze. No, to ryzyko drugie to jest niestety ryzyko rozwinięcia choroby nowotworowej skóry. No na to trzeba zwrócić oczywiście uwagę. Ale u dziecka, dziecko musi być eksponowane na słońce odrobinę. Nie może być leżeć na, na plaży oczywiście, nie można go powiesić, po, po, nie powiesić, tylko położyć na, na jakimś kocyku bez żadnego nadzoru. Musicie Państwo zwracać uwagę na to, rzecz jasna, żeby to nie było smażenie się, ale trochę odrobiny słońca, kilkanaście minut dziennie na pewno nie zaszkodzi, a na pewno można to robić wózkiem, jadąc tym nawet parasolką, ale jednak przemieszczając się, dając troszeczkę możliwości syntezy skórnej. Bo ta synteza skórna jest wielokrotnie bardziej efektywna niż suplementacja doustna. dwa tysiące dziewiąty rok, zobaczcie Państwo, jakie zalecenia, noworodki, przedwcześnie urodzone troszeczkę więcej, potem w zasadzie czterysta jednostek u wszystkich, z wyjątkiem starców, takich jak profesor Lauterbach i ja. U nich tysiąc jednostek wtedy, dwa tysiące dziewiąty rok. W ciąży i laktacji też tysiąc. dwa tysiące dziewiąty rok, powtarzam. Zobaczcie Państwo, co się stało ostatnio. dwa tysiące jedenasty.
I powstało praca witaminy D, witamina D zalecana przez endokrynologów zagranicznych. Zagraniczni endokrynolodzy mówią, że dziecko od zera do sześciu miesięcy od czterystu do tysiąca, potem też, a dzieci w wieku jeden do trzech lata od sześciuset jednostek. Czyli się coś zmieniło. No, a widzicie Państwo, na, na, to są górne limity, podaży dwa tysiące, bo mają być bezpieczne. I w ślad za tym po, po, była konferencja w dwa tysiące trzynastym roku w Warszawie na Stadionie Narodowym przy zasłoniętym dachu. Nic nie padało. I tam eksperci z Europy Wschodniej, ale nie tylko, ustalili troszeczkę inne dawki dla naszego regionu geograficznego. Pierwsze półrocze czterysta, potem czterysta, sześćset, a potem od pierwszego roku życia w zasadzie od sześciuset do tysiąca, od osiemnastego do sześćdziesiątego piątego roku życia dwa tysiące, powyżej osiemset też dwa tysiące, czyli bardzo dużo, prawda? Bardzo dużo witaminy D. Dla kobiet w ciąży dwa tysiące, nie tysiąc, a dwa tysiące ma taka dawka bezpieczna, od tysiąca pięciuset do dwa tysiące. Proszę? Z ciążą mnogą trzeba podwoić oczywiście, nie? Sumarycznie. Wcześniaki czterysta osiemset, otyłe dzieci, tu się rozróżnia chudsze i grubsze, od tysiąc dwieście do dwa tysiące, otyli dorośli cztery tysiące aż maksymalna dawka, a osoby o ciemnej skórze, tak jak pan profesor Lauterbach i ja, dwa tysiące jednostek. Jak Państwo widzą, skóra ciemna nie sprzyja syntezie witaminy D w skórze właśnie. W związku z tym, ale zobaczcie Państwo te dawki, które są wyższe troszeczkę. One są troszeczkę wyższe. Ja znam takiego doktora u nas, który jest przeciwnikiem podwyższenia dawek, twierdząc, że istnieje pewna grupa dzieci, która jest nadwrażliwa na witaminę D. I tak jest, rzecz jasna. Aczkolwiek ja przyznam się szczerze, że jak ja nie pamię-, ja nie widziałem ani raz w życiu zatrucia witaminą D. U noworodków w czasie stwierdzenia niedoborów, to nie są dawki profilaktyczne, o których podawałem Państwu przed chwilą, tylko leczenie. Czyli noworodki tysiąc jednostek, potem niemowlęta do trzech tysięcy, młodzież do pięciu, od trzech do pięciu i dorośli od, do dziesięciu tysięcy nawet dziennie, w zależności od masy ciała, lub pięćdziesiąt tysięcy raz na tydzień, no bo zapomnij chłopina, że trzeba wziąć codziennie. Badanie stężenia dwadzieścia pięć H D trzy po trzech czterech miesiącach, po leczeniu, a potem co sześć miesięcy ewentualnie, żeby sprawdzić, czy się nic nie dzieje złego. Oczywiście trzeba sprawdzić fosfatazę alkaliczną, kalciurię i wydalanie fosforanów w moczu z tym badaniem ilorazu. Tak?
Co jeden trzy miesiące. A to są, proszę państwa, preparaty, które są dostępne w Polsce w różnych, to jest taki w różnej postaci. Bardzo dużo jest teraz preparatów. I następna witamina K, króciutko. O, choroba krwotoczna noworodków to jest wskazanie dla podawania witaminy K, ponieważ istnieje jej niedobór, a postać klasyczna dotyczy trzeciego, piątego dnia życia, krwawienie głównie ze strony przewodu pokarmowego. Postać późna jest możliwa, między drugim a dwunastym tygodniem, około pięćdziesięciu procent przypadków charakteryzuje się zagrażającym życiu krwawieniem śródczaszkowym. I to jest powód, dla którego witaminą K się zajmujemy, a szczególnie zagrożenie dotyczy dzieci karmionych wyłącznie piersią. I tam w piersi, w mleku mamy nie ma witaminy K. I w związku z tym ta suplementacja szczególnie dotyczy tych dzieci właśnie. Aha, tu ja to. Rola witaminy K, no to już nie będę Państwa męczył tymi, tymi sformułowaniami. W każdym bądź razie zespół ekspertów w dwa tysiące siódmym roku zmienił zalecenia. Najpierw dawało się domięśniowo, a teraz jest preferencja podawania doustnego. W ten właśnie sposób, że noworodki zdrowe mogą dostać dwa miligramy doustnie witaminy K lub pół miligrama domięśniowo, a z podwyższonego grupy ryzyka tylko domięśniowo. No i potem, proszę Państwa, jak już się poda doustnie dwa miligramy albo pół miligrama domięśniowo, to mm, można dawać, znaczy trzeba dawać od drugiego tygodnia życia do końca trzeciego miesiąca codziennie dwadzieścia pięć mikrogramów na dobę. To jest taka dla zdrowego noworodka, potem niemowlęcia, dawka, dawka, która może zabezpieczyć przed niedoborem witaminy K właśnie. Jeżeli mówimy o dzieciach karmionych mieszankami mlecznymi, modyfikowanymi lub mlekiem dla wcześniaków, a także mlekami mlekozastępczymi, po otrzymaniu jednorazowej dawki witaminy K po urodzeniu nie wymagają dalszej profilaktycznej podaży. Czyli ta podaż dotyczy dzieci karmionych piersią. I to jest ważne. To zależy, jaka tam jest dawka. Zazwyczaj nie, nie, nie wystarcza. Przy karmieniu dodatkowym piersią jedną tylko dokarmieniem sztucznym mlekiem nie jest wystarczające. Bezpiecznie jest podać te dwadzieścia pięć mikrogramów przez pierwsze trzy miesiące życia. Od drugiego tygodnia. Koniec.